Widzowie, 11:20. Co oznacza, żeby challenge mi się udał, muszę wytrwać do 13:21 w niedzielę. A wy dajcie znać w komentarzu, czy myślicie, że mi się uda, czy raczej Wyrko mnie przyciągnie wcześniej. Ale na razie... Tak dobrze się dzisiaj czuję, że nie wiem, o co chodzi. Zawsze śpię po tak 7-6 godzin czasami i nagle przespałem się 13 godzin. To w ogóle czuję się tak dobrze, że dawno się tak dobrze nie czułem. Mam nadzieję, że się uda, serio. A w sumie dodatkowo wybiła właśnie pierwsza godzina i 2 minuty. Damy radę. <laughs> Zrobiliśmy zakupy do Fausti. Dokładnie zakupy do tego filmiku, ponieważ mój challenge zacząłem w trakcie nagrywania filmiku do Gen Z, dlatego dużo fajnych zakulisowych rzeczy tutaj zobaczycie. Teraz wracamy do domku, tylko na początku sobie coś zjemy. Podjedziemy po prostu do jakiejś piekarni po drodze. Okej. Kochani, śniadanko gotowe, prawie gotowe, bo zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Oczywiście zapomniałem o kawce, a dzisiaj ze mną jest GBS i dostałem dwa smaki do przetestowania, jagodziankę i pistacjowy, więc na samym początku sprawdzimy jagodziankę, bo jestem bardzo ciekawy i oczywiście, tak jak wiecie, kawka musiała być, bo jeżeli nie mam spać przez 50 godzin, no to bez kawy będzie ciężko, a GBS ma 5 razy więcej kofeiny, więc to jest po prostu dla mnie idealna kawa, bo ja lubię być pobudzony, a GBS to robi idealnie. A wy, kochani, jeżeli chcecie sobie kupić GBS-a, to teraz z kodem MortalCio25 macie 72 godziny, żeby kupić go 25% taniej, więc wpadajcie. Nie uwierzycie w to, widzowie, smakuje jak jagodzianka, jest bardzo dobre. Chodźmy zjeść śniadanko wreszcie. Powiem wam tak, nie chce mi się spać.
Komu się chce spać po 4 godzinach?
So far, so good.
Widzę. Jakby Wika teraz nie nagrywała filmu do siebie, to by zrobiła sobie drzemkę.
Jestem drzemkowa lala.
Ja wolę powidła.
Ogólnie dzisiaj mam dużo rzeczy do roboty, bo dzisiaj jest jedyny dzień, kiedy będę w pełni funkcjonował. Dlatego rozpisałem sobie lektora do poprzedniego filmu z VR-em, dokończyłem nagrywać reklamę, poszedłem z Gengarkiem na spacer i dodatkowo wpadłem na pomysł, żeby odwiedzić przez was bardzo wyczekiwaną osobę. No, jak widzicie, tutaj mam minę, jakbym miał się zaraz zesrać, bo nie wiedziałem, czy do dobrego domu pukam. Wiosna HTM TV Chris, what are you doing here, my friend? What song are you listening to SKTV?
Co ty robisz, stary?
Wow, co ty robisz, stary? Nice tune.
No ja montuję odcinek, kurna, się zaczynałem w te...
Tak. Ostatnio mi wysyłałeś, jak grałeś w TFT. Widzisz, Przemek, dlatego ci się filmy spóźniają, bo se gra w TFT, a nie montuje.
Ale wbiłem platynę. No ale to trochę racja.
<laughs>
Nie chcę? No ale wbiłem tą platynę.
A ja wracam do Gen Z, ponieważ musimy zrobić mały test, który będzie bardzo ważny w trakcie dzisiejszego odcinka, dlatego więcej o tym powiem teraz. Zrobimy 3 testy. Test na czas reakcji, test na celność i skupienie oraz test na krótkotrwałą pamięć. Te testy będziemy powtarzać co paręnaście godzin, żeby sprawdzić, jak mu się zachowuje po różnych godzinach bez snu. Full tryhard. Puh! Okej, poniżej 200.
Aj, trochę gorzej. Dobra, muszę się skupić. I ostatnia, najważniejsza. Puuu, let's go! 180. 218 to mój przeciętny reaction time. Uważam to za okej wynik. Następny był test na celność i skupienie. Mój total score to 274. 90% trafiłem, 50 klików, tylko 3 nietrafione, więc git. I najważniejszy test. Test krótkotrwałej pamięci. Skupmy się teraz. Pierwszy poziom łatwy, L odwrócone, bez problemu, level 6. Oh fuck man! Come on, ale mi dobrze idzie. Dobra widzowie, jestem lepszy niż average, więc uważam, że poszło mi dobrze. Przetestujemy kolejne, tak jak mówiłem, za 24 godziny. I oglądajcie do końca, bo niektóre wyniki mogą was bardzo zaskoczyć. Niestety, czekając na Wiktorię, coś mnie złamało i... Nie no, żartowałem oczywiście, ale porobieni S. Ale serio czekałem na Wikę, ponieważ napisała mi, że ma dla mnie coś fajnego.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak może smakować jedzenie z Harry'ego Pottera?
Magicznie. No dobra, dobra, ale resztę testów zobaczycie u Wiki na tym filmiku. Widzowie, farbuję włosy, zaraz się widzimy. No i jakbyście mnie obserwowali na Instagramie, dlatego każdy teraz wbija, to byście wiedzieli, że wcześniej farbuję włosy. Robimy niebiesko-różowe.
Okej.
Ale farbowanie włosów jest nudne, zapomniałem.
Okej. Dobrze już.
Dziękuję. A jak my to zmyjemy? O kurde. Przecież mi się kolor pomiesza, jak to zmyjemy. O kurde, rozpuszczalnik musimy kupić.
To ciemniejszą chyba lepiej pierwszą zmyć, nie? Mocny ten kolor.
Ładny kolor wyszedł.
O kurwa, widzę.
Ej, siedzi!
O kurwa, to chyba nie tak miało być spłukane. Chyba ręcznik do kosza.
Nie no, właśnie zostaw sobie na takie eksperymenty.
O no. Dobra, idę zobaczyć reakcję innych. W tą stronę. Teraz. Co? Jesteś czarny?
O, sorry.
Wow!
Lepiej niż ostatnio. Ale masz teraz policyjne włosy.
Nie! Bubblegum.
Tak, bubblegum niech będzie, ale bardzo fajne.
Wow! Lepiej niż było, faktycznie.
A lepiej niż zielony?
No.
Witam! Zamówiłem sobie żarełko. Mamy godzinę 20:48, co oznacza, że nie chce mi się liczyć. Teraz idę odpalać streama. Posiedzimy trochę na streamie, żebyście widzieli, że nie śpię i tak dalej na żywo. Streamek ruszył, a ja co? Idę oczywiście sobie kawkę zrobić. Proszę bardzo. Od Nitra. Smak brownie. Wasze zdrowie. O, ale dobre. A wy pamiętajcie, że macie aż 25% zniżki z kodem MortalCio25. Teraz lecimy. Nagrywam was, widzowie. Proszę ładnie pozdrowić widzów z przyszłości. O tak.
A wy subskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie omijać filmów i zrobić sobie pozdrowienia w przyszłości. Ponieważ nie miałem co robić w nocy, postanowiłem zrobić przedłużanego streama i faktycznie był przedłużony o łącznie 13 godzin. Mam gości!
Ja mogę odpowiedzieć na jakieś pytanie od widza?
Było jedno, nie wiem, czy chcesz odpowiedzieć, ja powiedziałem, że nie odpowiem.
Jakie?
Czy masz dziewczynę?
Mam, Fausti. O cholera, bo to jest live! O nie, dobra, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Wydało się, wydało się.
Nie, żartowałem jak coś, widzowie. Pokaż dupę dla widza, ja bardzo chętnie to zrobię.
Na Instagramie Bartek Kubicki.
Ja bardzo chętnie bym to zrobił, ale nie chcę, żeby Patryś dostał bana.
Może ona po...
Fausti.
Jezus, proszę.
Byczku! Takich luksusów to nawet ja nie mam. <laughs>
Czyli musiałem streamować do 11, dlatego odpaliłem sobie gierki typu Phasmophobia i Detroit Become Human. Patrz, chłop schodzi na zawał. I tak wytrwałem na razie do 4 w nocy. 4:12. Zaczyna być bardzo ciężko. Dni są krótkie teraz strasznie, więc boję się, że może mi się nie udać ten challenge. Ale kto nie jak ja? Let's go! Jadę po Krzysia i pojedziemy razem po jedzonko jakieś.
Pogadać z Przemkiem, dlaczego się film będzie później. <laughs>
Ty chyba sobie jaja robisz, że to jeszcze moja wina. Ty jesteś...
Nie no, muszę po prostu siedzieć do 7 teraz i go kończyć.
A ja do 13 za 2 dni.
To co, jechać teraz do ciebie? Po maku?
No, ale kawka jest w termosiku, pa chłop, jaka kawka.
Smaczna?
Cieplutka, dobra.
Zajebiście. Ważny jest efekt.
Zapomnieliśmy nagrać, bo jest już 5. godzina. Chłopie, telefon mi padnie.
Co nie wiem, nie rozumiem, dlaczego jest od 5 w nocy, w sumie już rano stąd wychodzę.
Co? Ty już majaczysz.
No dlatego nie rozumiem, dlaczego o takiej godzinie jestem z tą właśnie w aucie.
<laughs> Zaraz wracamy i gramy w TFT, nie? Lana.
Dobra, wbijam diament.
Dobra, chcę tylko powiedzieć, że połowa będzie o godzinie 12.
Dobra, nie?
Za 7 godzin.
Masz otwarte oczy.
Wiem. Ty cringe.
Cringe.
Super, są sosiki, tak?
Tak.
Super, dziękuję. Miłej pracy.
Miłej pracy. Albo kurde, ale ci ludzie mają...
Co ty gadasz do mnie?
Nie, no bo tak... Nieważne.
Dobra, let's go! Przywitajmy tutaj ludzi na streamie. Żyję! Na razie wróciła mi energia z powrotem, ale i tak już mi się oczy zamykają powoli, a przed nami jeszcze długa, długa droga. Oczywiście kontynuowałem streamka, ale jak zrobiło się już widno, postanowiłem wyjść i chwilę sobie odpocząć. Dzień dobry! Jest już rano! Przeżyłem pierwszą noc. Nie do końca, bo jest dopiero 6:52. Za mną już zgaduję, że około 20 godzin challenge'u. Dalej jest stream, ponieważ muszę do 11 wytrzymać. Jest dobrze. Krzysiu jeszcze siedzi u mnie, montuje Przemka Pro i gra ze mną.
Ja nie robię challenge'u, ale jeszcze nie śpię, nie wiem dlaczego.
Będzie to jeden z trudniejszych challenge, jakich nagrywam, ale damy radę. Zaraz muszę chyba iść się napić GBS-a. Myślę, że tak co 8 albo 6 godzin będę pił, bo pomaga. Aczkolwiek to zmęczenie już zaczyna chwytać bardzo często, bardzo mocno i bardzo nagle. Ostatnio jak robiłem ten challenge, mam wrażenie, że było łatwiej przez te pierwsze 24 godziny i dopiero po 30 godzinach mnie hitnęło, a tu mnie hitnęło od razu, więc dyntka, nie wiem, co się dzieje.
11:28, co oznacza? Nie pamiętam, o której wstałem, ale jestem święcie przekonany, że właśnie przed chwilą minęło 24 godziny, odkąd nie śpię. Mam teraz dużo energii, bo właśnie wypiłem kawę. Nie wiem, ile się to utrzyma, już jest coraz ciężej, ale właśnie skończyłem streama. Chcę sobie trochę, nie wiem, posiedzieć, pooglądać jakieś rzeczy na luźno i potem chcę na przykład skorzystać z basenu, pójść na spacer, zabić czas przynajmniej do godziny 18. Coś porobić, po prostu porobić coś ciekawego. I o godzinie 12:59 przyszedł czas na kolejne testy. Ej, stary! <laughs> Ale dynka jak będę miał lepsze. Mordo! Mordo! What the fuck? Ej, lepszy czas reakcji mam teraz niż za pierwszym razem, a nie spałem 26 godzin. What the fuck? Mordo, what the fuck? Czemu mam znowu lepszy wynik? Ja nie mogę spać, mój mózg działa lepiej, jak nie śpię. Oprócz pamięci, ponieważ ta była taka sama. Jeżeli wszystko podsumować, po 26 godzinach bez snu praktycznie mam wszystko lepsze. Albo pamięć mam taką samą, jaką miałem 24 godziny temu. Możliwe, że przez to, że dopiero jestem świeżo po kawie, nie wydaje mi się, że tak powinno być. I uwaga, kolejna dętka. Ile bym dał za taką drzemkę, to nawet nie wiecie. Bardzo dużo. Podobno najciężej będzie po 36 godzinie, czyli za 10 godzin. O, idealnie, bo wybije północ. No, będzie ciekawie. Powiem wam, kochani widzowie, że się wykąpałem. Strasznie się źle czuję z tym, że idzie mi okropnie. O wiele gorzej niż ostatnim razem, jak nagrywałem ten filmik na GENZIE, gdzie wytrzymałem 44 godziny, że jak ja nie wytrzymam 50 godzin, to dyntka. Więc no, walka dzisiaj będzie gruba. Odpalam sobie rundkę w Lola i zajadam się rosołkiem, czy dobry? Giga słony, ale dobry. Rosołek na choróbsko, ale nie jestem chory, tylko zmęczony, więc zobaczymy, czy zadziała. Widzowie, nie wiem, co się stało. Zjadłem ten rosołek i faktycznie mnie postawił na nogi, bo czuję się, jakbym stał tak z 12 godzin temu, a nie 30. Żeby nie siedzieć w domu, postanowiłem się przejść do jakiegoś większego sklepu i zrobić zakupy. I jutro, jakieś 6 rano, 7 zrobimy sobie śniadanko. Ej, wstań się, Gengar, ty nie lubię takich gwałtownych. W sumie dobre, bo mnie przebudził trochę. Co wy tu
Siema!
Czyli jednak, cześć.
robicie?
Witam.
Co?
A buty zgubiłeś, stary.
No w montażowni.
Ona, idę do sklepu.
W montażowni zostawiłem, nie pytajcie.
Zostawcie suba na kanale, tutaj na łapce jest przycisk subskrybuj. Zróbcie to dla Gengarka, który ma kamyczka.
Dobry kamyk, daj trochę.
Miałem iść spokojnie do sklepu, normalną drogą, ale znalazł się Krzyś. Krzyś, który powiedział:
Stary, no i nie wiem, gdzie ja cię prowadzę, nie? Mam nadzieję, że się nie zgubimy, ale się ściemnia, nie?
To jest po prostu droga z starego po zakupy, wiesz, przez góry, mosty, rzeki, lasy.
Tak.
Całą drogę.
Nie chce mi się ich słuchać już. I głupi, niewyspany ja się posłuchałem tego.
Ktoś tutaj mieszka, ale bardzo patrzcie, taki zasłonięty drzewami. A miałeś już jakieś halucyny? Że zamykasz oczy i widzisz takie wzorki czasami?
Nie chcę zamykać oczu, bo boję się, że odpłynę.
Wydeptany.
No nie pierdziel, że...
Nie pierd...
Idziemy tu, zobaczymy.
Dobra, to na razie, Krzysiu, tam idź się tam, wiesz, do bunkru.
Pa, Krzysiu.
Pamiętam, że przez bunkier przechodziłem.
Ej, widzę coś, ławki.
Nie, to na pewno nie miałem ławek wtedy. Ale pokazałbym wam ten bunkier, ładny był.
Ale Krzysiu, skoro to...
Chłop, my mamy iść do Biedronki, nie do bunkru.
A nie no, bunkier.
Te chodzenie, jak najszybsza droga do sklepu, zasypiam. Momentalnie się ciemno zrobiło. Slenderman, kurde.
Ej, gramy teraz horror IRL. To już nie jest VR, stary.
Wirtualne.
Mówiłem, że do dziś pójdziemy? Nie rób tak, Patryk, bo to nie jest...
No bo uśniesz.
To ci nie...
Nie no, kurwa.
Do Biedry idziemy!
Spać mi się chce. O, siadłem na kamieniu.
Chłopcu, kamień z dupy.
<laughs>
Straciliśmy drogę, to jedziemy w kółko teraz, tak?
Więc teraz się wracamy.
Poszliśmy...
Tutaj, a my musimy iść tam, w sensie tam nas prowadzi, więc musimy iść przez dzicz.
Mówiłem, że to jest jakaś amatorska ścieżka.
Z takim człowiekiem.
Mówiłem, że przez konkretną dzicz. Czyli spontaniczna droga, zajebiście.
Ja pierdolę, Krzyś, jesteś najlepszym operatorem i prowadnikiem na świecie.
O kurwa ma!
Ja pierdolę.
Tam jest bunkier!
Jesteśmy pod jakimś wojskiem.
Mniej ufać.
Tu jest bunkier! Pamiętam to!
Kurwa, Krzysiu! Dostałem z gałęzi, kurwa!
Tu, panowie, to tu!
Nie podoba mi się to. Chłop wchodzi komuś na działkę.
O kurwa!
To ona.
Babudka!
Ale się obudziłem, <laughs> ja.
No właśnie o to chodziło!
Moje instynkty przetrwania się odpaliły wszystkie naraz.
Jezu, oby ta furtka była otwarta, proszę.
Błagam, błagam.
Będzie otwarta, no. To idziemy naokoło.
Ja pierdzielę, idziemy, zostawiamy go.
Dobra, spierdamy tędy.
Tu jest droga normalna, panowie.
A jak tu jest wysoko?
Nisko. Chodźcie.
Ale idź zobaczyć, czy tam gdzie jest dzień.
Zobacz, co tam jest.
Znowu przejdziemy i nie będzie wyjścia.
I nie wrócimy.
Wyjście, no.
Weź zobacz.
To ja cię tego złapię tam.
Panowie, ja żartowałem, ja nie sprawdziłem, czy tam jest przejście.
Co tu jest?
Kurde, co to jest?
Ej. What the fuck w ogóle?
Cmentarz samochodu.
Jakie tu są fury? Patrzcie to! What the fuck?
Ale zajebiste, stary.
Co?
Uwaga na jakieś pułapki,
Tam się świeci coś, nie?
Patrz, jak idą lampy, to jest lampa.
A tu jest droga już normalnie.
Ej, ja chcę tylko powiedzieć, że tu w ogóle nie ma ludzi.
Czekajcie, A patrz, jakie stare auta tu są.
Mówię tylko do Biedronki się. No i Biedronka, no panowie, najlepsza droga. Powiedziałem, że pójdziemy idealnie na skróty.
Za jasno jest tutaj dla mnie. Irytuje mi to łeb, strasznie. To dobra, mandarynki. Co jeszcze tak mnie pobudzi dobrze?
To są na przykład soki na energię i tak dalej.
Nie, to wolę kawę. Zachowuję się, jakbym był pijany, zaraz mnie wywalą z tego sklepu. No i tak jest, ponieważ człowiek po niespaniu 24 godzin czuje się, jakby miał już alkohol we krwi. Nie kupiłem nic, co chciałem.
Pomidorka.
<laughs> Dzięki.
Nie, dzięki.
Po co to było? To co, Ubera zamawiamy, co?
Nie, idziemy. Panowie, jutro na 10 właśnie ogarnąłem turbo ciężką rzecz. To będą tortury. Serio, oglądajcie do końca, ponieważ jeżeli mi się uda dotrzeć do tej rzeczy, którą mam umówioną na rano, będę wtedy 47 godzin bez snu. Co oznacza, że zaraz będę mógł mieć halucynację. I to nam bardzo, ale bardzo utrudni tą rzecz. Ale oglądajcie do końca, bo to jest niewiadome, czy dotrwam do tej godziny, bo czuję się fatalnie. No ale oczywiście po powrocie od razu wleciał GBS, a pamiętajcie, z kodem MortalCio25 macie 25% zniżki. Mama zawsze mówiła, żebyś wyjął łyżeczkę, bo sobie inaczej oko wydłubisz. Szkoda tak dobrej kawy pić tak szybko, ale musi mnie kopnąć. Stwierdziłem, że zrobię kilka trudniejszych rzeczy po niespaniu 31 godzin. Ile mi zajmie zrobienie sudoku? Tylko 55% osób umie rozwiązać tą łamigłówkę. Czas start. Spróbujmy czegoś innego. Przegrałem z botem. Wygrałem z botem. Fuck! Przegrałem z botem. Kurwa! Myślałem, że mi dobrze poszło w szachy, ale oczywiście, że... Fuck! Daj się zrobić, dobra. Ale lepiej się czuję po kawce. Ale żeby jeszcze było lepiej, chodźcie ze mną. Trudno się pływa, jak próbujesz nie zamoczyć włosów. Ale jest mi zimno, czyli się obudziłem? I guess. Ej, mam wrażenie, że strasznie tutaj creepy, albo zaczynam mieć zwidy. Żeby jeszcze to dobyć, postanowiłem skoczyć pod lodowaty prysznic. God damn it, co ja sobie robię? Obudziłem się. Wow! Zaczyna mi odbijać. O nie, nie, nie. A co jak zostanie to na zawsze? Nie wiem, czy to jest najtrudniejszy challenge, jaki robiłem w życiu, ale najmniej przyjemny zdecydowanie. Teraz idealną rzeczą będzie zrobić test. Minęło 39 godzin i zrobię go teraz. Jeszcze jesteśmy w 240, ale wysokich, więc zaczyna się robić ciężko. Okej.
Wydaje mi się, że mam lepszy czas niż zazwyczaj. I na sam koniec najgorsze. Pobiłem rekord, nie wiem, co się dzieje, mam już dość tego odcinka, chcę iść spać. Muszę iść, jest zaraz 4:00, mam turbo kryzys, muszę iść się przejść. Krzysiu, kochany, idę się z nim spotkać o 4:00 w nocy. Dawno się nie czułem tak fatalnie, jest mi niedobrze, czuję się jak syf. Powoli do przodu.
Patryk ma niezłą dyntkę teraz.
UFO.
Straciliśmy kontakt. Idzie i gada o UFO.
Alien.
Stary, co ty robisz? Ty sobie wkręciłeś, że jesteś mega zmęczony, to będziesz Przed chwilą było jeszcze dobrze z tobą, teraz to ty nie wiem, co ty robisz, stary. No jak idziesz do łóżka?
Hello, skurczybyki.
Jedziemy na tą aktywność, która będzie totalnym hardcorem dla nas w tym stanie. Chłopaki też nie spali, oprócz Marcela, który spał 2 godziny, Krzyś spał z 4. A wy zobaczycie, gdzie jedziemy teraz, bo widzimy się na miejscu. Znajdujemy się teraz w pirackim escape roomie. Jeżeli uda mi się wyjść, znaczy nam się uda, sorry panowie, to
Jesteśmy w tym razem.
No, niestety.
mogę wreszcie położyć się spać, bo akurat minie 50 godzina. Full tryhard.
Speedrun.
Dobra.
O! S. Jan John Black. 4.
4 i 8.
Nie, 9. Skreślone to jest 5.
Jest, no.
Okej! Jakie to rąbane!
Woohoo! Sea of Thieves!
Panowie, jako kapitan łajby biorę ster! Lecimy w rejs! Ej, rozejrzmy się.
Jo! O kur... Spadły!
Ale mordo!
Ty!
Co tu jest?
O nie, czekaj.
Za dobrze nam idzie, mam wrażenie. Mogłem tego nie mówić.
Co?
Bra.
No tak. Dobra, krótkofalowa, no bo...
Dzień dobry, my chcemy się tylko dowiedzieć, bo nie wiemy, do której dziury.
A!
O, dziękuję. No to jednak jesteśmy ślepi.
Że ja tego nie widziałem.
Nic tu nie ma.
A, kurwa! Czyli nie mamy pierwszej i ostatniej.
Czyli siódemka chyba się robi. I 6G.
Nie, Z.
Z. Dobra, zapiszmy to.
Ale czekaj, bo jeszcze druga jest i ona zrobi inną.
To 5.
Piątka, tak? Niezła piątka.
Ej, ale myślimy, serio.
Nic nie ma tu. Dobrze nam idzie, dobrze nam... I to jest pierwsze.
Myślałem, że będzie gorzej.
Próbuję złamać cyfr, bo nie mamy ostatniej cyfry. Ej, a... Mordy! Przecież to jest 2, a nie 5.
Co? Jezus Maria.
Nie działa! Ej, łeb mi już pęka.
Klucz.
Do twojego serduszka.
Dobra.
O Jezus, jak już to widzę, to mam brak cierpliwości.
To jest coś do wąchania.
Ale nie mam węchu.
Kurwa, niefajny zapach.
Nie świeć mi tu, chcę iść spać. To jest jedyne, o czym marzę, spanie.
Musisz wyjść stąd.
Zostańcie, utopcie mnie, ja się skoczę za burdę.
To jest ananas.
Ale to jest kokos!
Kurwa. To jest ananas.
To jest kokos!
Nie no, kokos nie jest taki słodki.
No.
No ale to gdzie masz indziej kokos?
Wydaje mi się... Powąchaj szóstkę.
Nie.
Powąchaj szóstkę.
W tym momencie, jak widzicie, już ewidentnie zaczęła mi wchodzić frustracja.
Jest!
Aj, let's go! Ej, tu nie zepsuj, bo jak zepsujesz, to się już nie otworzy. Tak było w Kod Da Vinci. O.
Jest.
Koniec?
No, dynka.
A.
Yeah! Udało się czas?
Czas.
A jak ponad godzinę tam siedzieliśmy?
Mieliśmy właśnie, bo nie spaliśmy i mieliśmy taki już, taka frustracja, nie? Że każdy w swojej głowie walczył z tym, ale...
Ja już nie chciałem z nimi tam siedzieć.
No.
Dlatego wróciliśmy do domu i od razu zacząłem robić testy, żeby położyć się jak najszybciej spać. Robimy ostatnie testy i wyjebane. Mordo, szybciej niż ten wczoraj. Mordo, właśnie zrobiłem nowy rekord. O co chodzi? Czemu wszystko wychodzi mi lepiej niż jak jestem trzeźwy? Ja od dzisiaj nie śpię, żeby się skupiać lepiej. Nie, okej. Idę spać, dobranoc. Dziękuję za oglądanie wszystkim. Subskrybujcie kanał, zapraszam do łóżka, idę spać, Beatka, idę spać, Beatka.
Powodzenia w spaniu!
Idę spać, idę spać. Idę spać! Dobranoc. Widzowie, subskrybujcie kanał po 50 godzinach bez snu. Idę spać. W łóżku mogę zamknąć oczy i nie muszę się bać. Ja już zasypiam, dobranoc.